Dzień dobry. Nazywam się Anna Piwowarska i od szesnastu lat mam niewątpliwą przyjemność obserwowania małych ludzi w szkole, gdzie uczę, a wcześniej również w przedszkolu. Przyglądam się im, słucham, patrzę i z niezmienną fascynacją dowiaduję się wciąż nowych rzeczy. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o jednej z takich rzeczy, o takiej, której doświadczamy wszyscy, i mali, i duzi, a może tylko wydaje nam się, że jej doświadczamy. Pora rozwiązać zagadkę. Dziś chciałabym Wam powiedzieć o nudzie. O nudzie, która podobno może zabić, bo przecież można umrzeć z nudów a, i można się śmiertelnie nudzić. I można się też na szczęście nudzić jak mops. Mops w tym wszystkim jest najprzyjemniejszy, bo ostatecznie kończy się merdaniem i całkiem niezłą zabawą. Myślę zatem, że dzisiaj skupimy się na tej nudzie podobnej do mopsa. Chcę Was przekonać, że nuda dziecięca to coś zupełnie innego niż nuda dorosła. Nuda dorosła definiowana przez encyklopedię to brak celu, niepewność, niepokój i sporo takich emocji o zabarwieniu negatywnym. Choć należy pamiętać, że wszystkie emocje, które przeżywamy, są dobre, ale tych akurat nie lubimy. Niechętnie spędzamy z nimi czas. Nuda dziecięca nie musi taka być. Wręcz przeciwnie, coraz częściej pojawiają się głosy i ja się ku nim skłaniam, że nuda dziecięca ma wiele zalet. Bowiem jest to nuda, która jest dziecku niezmiernie potrzebna. Chociażby z przyczyn fizjologicznych. Nasze dzieciaki, te kilku i kilkunastoletnie, żyją teraz w ogromnym przestymulowaniu. Reklamy grają, świecą, telefony H D, licho wie co jeszcze, telewizja cztery K, pięć K. Strach pomyśleć, co będzie dalej. Za chwilkę będziemy mieć trójwymiar na podorędziu. Wszystko świeci, wszystko gra, jest interaktywne. I za dużo tego. Nasze mózgi, a zwłaszcza mózgi małych ludzi, nie dadzą rady. Musimy pamiętać o tym, że mózg dziecka uczy się świata bardzo długo i każda informacja, która tam do środka wpada, musi być przetworzona, przeanalizowana i umieszczona we właściwej szufladce. Na to trzeba czasu.
A my dorośli, i muszę się przyznać, że ja też tak przez jakiś czas miałam, a mamy taką tendencję do zajęcia dziecku każdej minuty, żeby się, broń Boże, nie nudziło. No właśnie. A kiedy ma te dane uporządkować? Okazuje się, że noc jest za krótka, że ten czas nudy jest często czasem, którego potrzebuje organizm dziecka. Na wyciszenie się, na uspokojenie, na odpoczynek, na zebranie i jak to się teraz mówi, ogarnięcie tego wszystkiego, co się wydarzyło. Tak, żeby to ułożyć, posegregować i zrozumieć. To bardzo ważne dla dziecka. Mieć taką chwilę ciszy i spokoju. E, oczywiście jest to cisza i spokój, które są dobre wtedy, kiedy dziecko ma świadomość tego, że ktoś mu bliski, ktoś, kto daje mu bezpieczeństwo, jest niedaleko. Zatem nie namawiam oczywiście do zamknięcia dziecka w pokoju z informacją: synu, córko, ty sobie usiądź i teraz pomyśl. No nie, to tak nie działa. Ale dajmy im ten czas. Może po prostu powiedzmy: słuchaj, pobądź tu sobie chwilkę w ciszy. Ta cisza jest dla ciebie dobra. Może przyjdzie ci coś fajnego do głowy, a wiesz, ja tam za ścianą zajmę się takimi nudnymi domowymi sprawami, okej? Ale jestem. Dajmy im jasny sygnał. Tym bardziej, że drugim rodzajem ci takiej nudy jest nuda, którą ja sobie roboczo nazywam nudą jestem tu. Taki mały człowiek, a czasem taki troszkę większy, pod pozorem nudy domaga się naszej uwagi. Zobaczmy, co się dzieje. Mamo, nudzę się. No dobrze, czekaj, już. I, i nagle zrywamy się i szukamy rozwiązania tego problemu, bo jest ogromny. Nasze dziecko się nudzi, prawdopodobnie od pół minuty. No właśnie, ono się nie nudzi. Ono chce nam przypomnieć, że tu jest. I to nic, że ono nas widzi. Proszę Państwa, dzieci potrzebują mówienia rzeczy bardzo oczywistych. Przekonuję się o tym każdego dnia swojej pracy, bo ten urwis, który wierci się w ławce i przerywa innym, on wcale nie musi powiedzieć tego, co napisał w zeszycie. Ale zwykle uspokaja się, gdy powiem: widzę cię, spokojnie, zaczekaj, będzie pora. I wystarcza. I on siada i przestaje podskakiwać. E, jasne, działa to tylko na chwilę, ale z nudą jest podobnie.
Nudzę się, a tak naprawdę, mamo, tato, jestem tutaj. Halo, popatrz na mnie, daj mi do zrozumienia, że jesteś zainteresowany tym, co się u mnie dzieje, co czuję. Zapytaj, czy wszystko w porządku, czy coś mi potrzeba i zapewnij mnie, że na pewno zaraz sobie poradzę, znajdę jakieś ciekawe zajęcie, albo wręcz powiedz, słuchaj, pomyśl, co moglibyśmy zrobić razem, bo ja za moment skończę swoją pracę. Nie rzucaj wszystkiego teraz. Twoje dziecko nauczy się, bo musi się nauczyć, że ty nie jesteś na pstryk. Ty też masz swoje bardzo ważne sprawy. Dla siebie, dla niego, dla całej rodziny. Naucz swoje dziecko czekać, nawet jeżeli musi poczekać, nudząc się przez chwilę. Nic mu się nie stanie. Co więcej, spędzając czas samo z sobą, być może nauczy się, co najbardziej lubi, odkryje swoje pasje, a już prawie na pewno dowie się, że może mieć świetne pomysły. Pomysły, które później zrealizuje z mamą, z tatą, z rodzeństwem, bo wymyśliło je, gdy się nudziło. A ta nuda dała mu szansę polubić spędzanie czasu z samym sobą. Po to, żeby kiedyś, kiedy zostanie na moment samo, nie poczuło się porzucone. Tylko znalazło okazję do odpoczynku, do przemyślenia czegoś, do stworzenia jakiegoś planu. Oczywiście nasze dzieci nie mają wrodzonych a, metod radzenia sobie z nudą. Nie wiedzą, tak wiecie, od becika, co lubią a, i nie wiedzą, co do czego służy. Naszą rolą, was, rodziców, a później nas, nauczycieli, jest pokazanie im, do czego służy książka, co można zrobić z klockami, że, y, że z rozsypanego ryżu da się coś zrobić, że y, gotowanie, pieczenie, naprawianie z tatą roweru albo skręcanie, nie wiem, półki może być świetną zabawą, a jednocześnie czymś bardzo praktycznym. Nauczcie swoje dzieci wielu różnych rzeczy, ale postarajcie się zatrzymać w porę. Nie organizujcie im dnia od rana do nocy, bo one muszą nauczyć się funkcjonować samodzielnie. To da im pewność siebie, da im wiarę we własne możliwości, a i pozwoli radzić sobie w późniejszym życiu. Życzę Wam, żeby te nie do końca planowane i pewnie nie do końca zaplanowane ferie były czasem robienia listy świetnych pomysłów na nudę, a żeby stały się okazją do wspólnego eksplorowania przeróżnych domowych i może nie tylko domowych przestrzeni. Spróbujcie poszukać wspólnych pasji, ale też dajcie sobie czas na obserwację własnego dziecka, wtedy, kiedy samo się sobą zajmuje. To czas, podczas którego możemy wiele się o nim dowiedzieć. Jeżeli tylko otworzymy uszy, oczy, serca i umysły na to, co nasze dzieciaki mają nam do przekazania. Bo one są jak książka, a otwarta, a i zupełnie czytelnie napisana. Trzeba tylko poświęcić czas i energię, żeby tę książkę zacząć czytać. Dobrej lektury, drodzy rodzice, a dzieciakom udanych ferii. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Jestem bardzo ciekawa, jak oceniacie to, co Wam powiedziałam. Czy macie na ten temat jakieś przemyślenia, może pytania? Zgadzacie się ze mną lub nie? Piszcie proszę w komentarzach, to dla mnie bardzo cenne uwagi. Do zobaczenia.